Pan Sebastian i nowe technologie. Dzisiaj pani do klasy nie mogła przyjść z rana, więc w zastępstwie przysłała pana Sebastiana. Dzień dobry, rzekł Sebastian, odkładając teczkę. Macie dziś ochotę na małą wycieczkę? Proponuję pojechać do Centrum Nauki. Są tam cuda techniki oraz trochę sztuki.
Hurra!
Dzieci krzyknęły.
Do miasta jedziemy.
Zobaczymy wystawę! Bardzo jechać chcemy.
Bardzo jechać chcemy.
Na przystanku czekając, dzieci rozprawiały o tym, co najbardziej zobaczyć by chciały, a chciałyby obejrzeć drony, komputery, nowe technologie i różne bajery. Wsiadły do autobusu i z miejsca afera. Pan Sebastian krzyknął. Nie wziąłem portfela, nie mamy gotówki, nic, nawet bilonu. Ale mogę przecież użyć telefonu. Mam w nim aplikację z tą oto ikonką. Może ją mieć każdy, kto ma w banku konto. Teraz telefonu, i to nie są żarty, możemy używać tak samo jak karty. Można w nim korzystać z całej bankowości, przelewać pieniądze, robić oszczędności. Nowa technologia ma same zalety. Dziś w ten sposób zapłacę za wszystkie bilety. Uruchamiam apkę do moich płatności. Ona mnie poznaje w razie wątpliwości. Tutaj zbliżam telefon i pik! Zapłacone! Bilety wydane i w kieszeń włożone.
Znaczy, już pan zapłacił? Jak? Kartą płatniczą?
Tak, bo te transakcje nie różnią się niczym. No i są bezpieczne już od pierwszej chwili. Wiwat innowacje, mówię wam, moi mili. I tak sobie jechali, gawędząc wesoło, mijając po drodze zamek, ratusz, zoo, a gdy na starówce minęli dom sztuki, kierowca krzyknął. Przystanek to Centrum Nauki.
Witam w naszym centrum. Są tu super sprawy. Zapraszam do zwiedzenia najnowszej wystawy.
Nie mamy gotówki, karty też niestety. Można telefonem płacić za bilety?
Oczywiście.
Rzekł kasjer, inkasując kwotę.
Polecam też lody, ale raczej potem.
O, widzę bankomat. Wypłacę gotówkę, zauważył Sebastian. Może całą stówkę? W bankomacie wybrał bez karty wypłatę. Sprawdził kod w aplikacji, wpisał w bankomacie, potwierdził wszystko w apce z wdziękiem i z ukrycia, bo tego wymagają zasady użycia.
Czemu się pan tak czai, panie Sebastianie?
Jak ktoś pana podejrzy, to coś złego się stanie?
Sebastian odpowiedział: nie zawsze oczywiście, ale gdy kod wpisujesz, rób to osobiście, bo ten kod w dużym skrócie zatwierdza płatności, służąc do potwierdzenia naszej tożsamości. Nie pokazuj go innym. To jest rzecz konieczna, aby każda transakcja była dla nas bezpieczna.
A te tutaj słuchawki, po co one panu?
Słońce mocno świeci, nie widzę ekranu, a gdy ktoś słabo widzi, ma ze wzrokiem kłopoty, bankomat do niego mówi, by wydać banknoty. Dlatego mi potrzebne są takie słuchawki, by nikt inny nie słyszał, jak załatwiam sprawki.
No nie!
No nie, niezła akcja.
Dzieci oniemiały, bankomatu, co mówi, nigdy nie widziały. Płatności telefonem wszystkich tych nowości. Kto by to pomyślał? Takie możliwości. Skoro mamy gotówkę, może dla ochłody kupmy u tej pani najpyszniejsze lody.
Ale fajny pomysł!
Ale fajny pomysł.
Dzieci zawołały, bo akurat lody wszystkie uwielbiały.
Malinowe polecam.
Powiedziała pani.
Cytrynowe też świetne. Wypróbujcie sami.
A po chwili dodała, odkładając łyżkę.
Z kartą rabatową dostaniecie zniżkę.
Ma pan taką kartę, prawda, proszę pana?
Zwróciły się dzieci wprost do Sebastiana. Jasne, rzekł Sebastian. Wszystko tutaj mamy. Ekran telefonu pokazując pani. Ona szybko spojrzała, kartę zobaczyła, dokonując transakcji, rabat naliczyła. I w ten prosty sposób, jak widzicie sami, dostaliśmy zniżkę od przemiłej pani. Weszli na wystawę, lecz jej nie zwiedzali. O nowinkach technicznych ciągle rozmawiali, że dziś sprawy bankowe, a zwłaszcza płatności, są o wiele łatwiejsze dzięki tym nowościom. Tak gawędząc zgłębiali nauki arkana, gdy zadzwonił telefon pana Sebastiana. Dzwoni pani ze szkoły, rzekł szeptem do dzieci.
Halo? W Centrum Nauki dobrze wam czas leci? Wiem, że na to potrzebna trochę większa kwota, lecz czy mógłby pan kupić do szkoły robota? Zaraz prześlę pieniądze, mamy system blik, więc pieniądze na koncie będzie miał pan w mig.
W czasie, kiedy dzieci zwiedzały wystawę, pan Sebastian wybiegł, by załatwić sprawę. Przyniósł wielkie pudło z nowiutkim robotem i zajrzeć do środka miał wielką ochotę.
Wyciągnął maszynę. Ach, była wspaniała. Tylko uruchomić jakoś się nie chciała. Sprawdził więc guziki, lampkę czy się świeci i w tej właśnie chwili powróciły dzieci.
Co to?
Co to? Nowy eksponat?
Dzieci zawołały i od razu z robotem pobawić się chciały. Nie, nie, tę maszynę bierzemy do szkoły. Kupiłem ją na prośbę naszej pani Oli. Jeszcze nie wiem za bardzo, jak ten robot działa, ale właśnie ten model pani Ola chciała.
Bip, bip. Umiem wszystko.
Zabulgotał robot i zamigał lampkami.
To dla mnie nie kłopot.
Robot umie mówić. Brawa, wielkie brawa.
Tak, te technologie to jest wielka sprawa.